Witaj, moja droga. Tu Bartosz z Shift Higher. Medytacja ta pomoże Ci w procesie odkrywania i realizowania swoich marzeń oraz celów. Zapraszam Cię do wygodnego usadowienia się w cichym i bezpiecznym miejscu, gdzie nikt nie będzie Ci przeszkadzał, gdzie możesz się zrelaksować i skupić na swoim wewnętrznym świecie. Pozwól, aby mój głos prowadził Cię przez tę podróż do głębi siebie, gdzie kryją się Twoje najskrytsze pragnienia. Zacznijmy od kilku głębokich oddechów. Przyjmij głęboki wdech nosem, wypełniając swoje płuca powietrzem. Zatrzymaj oddech na chwilę, a następnie powoli wypuść powietrze ustami. Z każdym oddechem pozwól sobie poczuć coraz większy spokój. Powtórzmy to jeszcze dwa razy. Wdech nosem. Zatrzymaj i wypuść powietrze ustami. Czujesz to przyjemne ciepło? Jeszcze raz. Wdech nosem. Zatrzymaj i wypuść powietrze ustami. Pięknie. Teraz, gdy twoje ciało zaczyna się relaksować, zapraszam cię do wizualizacji. Wyobraź sobie, że stoisz na początku ścieżki otoczonej przepięknym, spokojnym ogrodem. Ta ścieżka symbolizuje twoją życiową podróż. Z każdym krokiem, który stawiasz, czujesz się coraz bardziej pewna siebie i swoich możliwości.
Czujesz, jak łączysz się ze swoją wewnętrzną mocą, którą od zawsze czułaś. Podczas gdy kontynuujesz swoją wędrówkę, przypomnij sobie i poczuj całą sobą, jakie są Twoje prawdziwe marzenia, jakie pragnienia pulsują w Twoim sercu, co sprawia, że Twoje oczy błyszczą. Daj sobie czas na poczucie tego. Pozwól, aby te marzenia powoli wyłaniały się z głębi Twojej duszy, malując obrazy w Twojej wyobraźni. Może się zdarzyć, że podczas tej podróży napotkasz kamienie na swojej ścieżce, symbolizujące wątpliwości i obawy. To całkowicie naturalne. Pozwól sobie podnieść te kamienie i odkładaj je na bok, uwalniając się od wszelkich lęków, które mogłyby cię powstrzymać. Teraz, gdy twoja ścieżka jest wolna od przeszkód, powtarzaj za mną te afirmacje. Wierzę w siebie i w swoje zdolności do realizacji marzeń.
Wierzę w siebie i w swoje zdolności do realizacji marzeń.
Jestem otwarta na nowe możliwości i doświadczenia, które prowadzą mnie do krystalizacji moich celów.
Jestem otwarta na nowe możliwości i doświadczenia, które prowadzą mnie do krystalizacji moich celów.
Każdy dzień, każda moja myśl, każde moje słowo, każde moje działanie przybliża mnie do spełnienia moich pragnień.
Każdy dzień, każda moja myśl, każde moje słowo, każde moje działanie przybliża mnie do spełnienia moich pragnień.
Pięknie. Wyobraź sobie teraz, że dotarłaś do końca ścieżki, gdzie czeka na ciebie przestrzeń pełna możliwości. Jak się w niej czujesz? Jaka w niej jesteś? Tutaj, w tym miejscu, twoje marzenia stają się rzeczywistością. Poczuj wdzięczność za podróż, którą odbyłaś i za siłę, którą w sobie odkryłaś. Gdy będziesz gotowa, zacznij ponownie odczuwać swoje ciało i przestrzeń wokół siebie. Powoli porusz palcami u rąk i nóg. Przeciągnij się lub ziewnij. Otwórz powoli oczy i uśmiechnij się. Wracasz do rzeczywistości z poczuciem pełnego połączenia ze sobą i swoją mocą, aby realizować w życiu to, czego naprawdę pragniesz. Pamiętaj, jesteś twórczynią swojego życia i masz w sobie całą moc, aby spełniać swoje marzenia. Niech ta medytacja będzie przypomnieniem Twojej wewnętrznej siły i potencjału. Możesz wrócić do tej prowadzonej medytacji, kiedy tylko potrzebujesz.
Namaste. Shift higher. Rozszerz swoją świadomość.